Widzowie, patrzcie, co dostałem. Dostałem taką deskę, co mogę doklejać sobie wszystko kółka, muszę ją sam złożyć, żeby mieć. Tutaj mamy taki mały śrubokręt i postaram się to wkleić jej. Tutaj trzeba najpierw wymierzyć dobrze, czy będzie, i wkleję. To się z wami żegnam na razie. Do, I do tego, aż w, jak wkleję, to już będziemy się widzieć. No to jak na razie, cześć. Aha, widzowie, to się nie przykleja, ale starałem się przykleić. Prawie bym sobie zepsuł deskę. To tylko się bierze śrubki i się przykręca razem do tego. Później kółka się przykręca. I tak się ją składa. To już zaczynamy, cześć. Dobra, widzowie, okazało się, że ciężej to będzie skleić. No to ja muszę coś tam pokombinować jeszcze i będziemy się widzieć w drugiej części, która nie wiem kiedy będzie. Cześć.